Sportowcy wiejscy na start!
W tym roku przypada jubileusz 70-lecia Ludowych Zespołów Sportowych, największej organizacji sportowej działającej w środowisku nie tylko wiejskim. 16 marca 1946 roku na Opolszczyźnie został zarejestrowany pierwszy klub, LZS Swornica. I ten moment jest uznawany za oficjalną datę powstania Zrzeszenia Ludowe Zespoły Sportowe. Z okazji jubileuszu w całej Polsce zostanie przeprowadzony cykl imprez sportowych pod wspólną nazwą Z Czarnowąsów do Rio. Będą to m.in. olimpijskie biegi sztafetowe z udziałem dzieci ze szkół podstawowych i gimnazjalnych. Jubileusz 70-lecia istnienia Ludowych Zespołów Sportowych rozpoczęto 15 marca w Czarnowąsach.
70 lat temu to właśnie tu w Czarnowąsach założono klub Swornica Czarnowąsy, który istnieje do dnia dzisiejszego. Bardzo dobrze rozwija się to sekcja piłki nożnej, klub Swornica Czarnowąsy jeszcze nie tak dawno w trzeciej lidze. Wiadomo, kłopoty finansowe, różnie to bywa, jak to w sporcie. I bardzo się cieszę, że przez 70 lat ten klub nie zatracił swoją tożsamość, że cały czas ma członków, że cały czas tutaj działają, że stawiają również na rozwój dzieci i młodzieży i to dobrze wróży na przyszłość.
Jako pierwszy zarejestrowany ludowy zespół sportowy Swornica Czarnowąsy dał przykład bardzo szybkiemu i masowemu rozwojowi sportu w środowisku wiejskim i powstawaniu ludowych zespołów sportowych, klubów sportowych, wielkiego masowego przedsięwzięcia, z którego wyrosło wielu wspaniałych również sportowców na skalę międzynarodową.
Opolskie LZS-y to są jedne z najlepszych LZS-ów w Polsce. Zrzeszają w województwie opolskim 400, prawie 470 klubów. Niezliczona liczba członków, ona oczywiście ewaluuje z roku na rok, jest raz mniej, raz więcej, ale ta liczba klubów już jest dosyć pokaźna. My jako samorząd województwa bardzo wielką wagę przykładamy do rozwoju właśnie ludowych zespołów sportowych. Wspieramy rokrocznie programy, które oni realizują. W tej chwili finansujemy program Multisport przeznaczony do klubów, do dzieci, do kształcenia dzieci i młodzieży w różnych dyscyplinach i on się bardzo dynamicznie rozwija.
Start sztafety olimpijskiej wyznaczono w pobliżu stadionu LZS Swornica. W składzie sztafety olimpijczycy, medaliści Mistrzostw Polski, ale przede wszystkim sportowcy spod znaku LZS.
Piotr Pakosz od początku w ludowych zespołach sportowych. Datuje się moje członkostwo od 1963 roku, a od 1974 jestem członkiem zarządu Wojewódzkiego Zrzeszenia LZS nadal, więc już ponad 40 lat.
Bogdan Ciechomski, Zawisza Stara Kuźnia, sekcja lekkiej atletyki.
Piotr Pakosz junior, syn Piotra Pakosza i Ireny Pakosz. Technik Komorno kontynuuje rodzinną tradycję.
Irena Czuta-Pakosz, Ludowy Klub Sportowy Technik Komorno.
Maria Żabińska, Korfant Ludowe Zespoły Sportowe, uczestniczka Igrzysk Olimpijskich z Moskwy.
Barbara Niewiedział, dwukrotna mistrzyni paraolimpijska i przygotowana teraz na Rio, na Igrzyska Paralimpijskie.
Piotr Piotrowski, Młokowski Korfantów, trenuję 11 lat. Jestem srebrnym medalistą młodzieżowych Mistrzostw Polski zeszłego roku.
Grzegorz Sawicki, członek zarządu województwa opolskiego, odpowiedzialny w województwie za sport.
Henryk Wróbel, wójt gminy Dobrzeń Wielki.
Michał Sieko, polski kurator oświaty.
Ewa Drob, dyrektor zespołu szkół w Czarnowąsach, kontynuatora tradycji LZS-u Swornica Czarnowąsy.
Gerard Halama, Wojewódzkie Zrzeszenie Ludowe Zespoły Sportowe. 5 lat współpracowałem z panem Antonim Janikiem.
Punktualnie o 10 biegacze wyruszyli na trasę. Biegli z Czarnowąsów do Dobrzenia Wielkiego.
Schowaj się za mnie.
Po przebiegnięciu prawie 9 kilometrów członkowie sztafety olimpijskiej zameldowali się w hali gimnastycznej zespołu szkół w Dobrzeniu Wielkim.
Witamy brawami sztafetę honorową. Sztafeta w składzie około 10-osobowym.
Było uroczyste powitanie przez młodzież oraz wspólne pamiątkowe zdjęcie. Gwiazdą uroczystości był Janusz Trzepizur, lekkoatleta, wielokrotny medalista Mistrzostw Polski skoków wzwyż, olimpijczyk z Moskwy, dwukrotny srebrny medalista Mistrzostw Europy.
Dzisiaj tak świętujemy na sportowo. Mieliście okazję przed chwilą przybiec ze sztafetą, która pokazuje element przygotowań polskiej reprezentacji, również zawodników reprezentujących LZS-y do Igrzysk w Rio. Bardzo ważnego święta sportu, raz na 4 lata. I to, co mnie bardzo cieszy, z ogromnymi szansami polskich lekkoatletów. Ta lekkoatletyka ma się coraz lepiej i liczę na to, że ta tradycja, bo prawie połowę medali olimpijskich zdobyli lekkoatleci, dalej będzie, że tak powiem, powielana. Liczymy na wiele medali, nie tylko oczywiście lekkoatletów, a dzisiaj w Dobrzeniu z młodzieżą świętujemy, bawimy się na sportowo i także dajemy szansę przyszłym olimpijczykom.
Opolskie LZS-y mają w swoim dorobku 5 medali Igrzysk Olimpijskich.
A taka wyróżniająca się postać, mistrz świata z Canberry z 1989 roku, Joachim Halupczok, został w tymże roku najlepszym sportowcem Polski. Więc są wielkie wyniki, głównie w dyscyplinach takich jak kolarstwo, jak badminton jest opolski, jak Technik Głubczyce, jak Orzeł Namysłów w zapasach, jak jeździectwo, ale też wielkim wydarzeniem jest ten ruch popularny, czyli piłka nożna, która jest królową, jeżeli chodzi pod względem ilości. Mamy 400, około 70 zespołów, które startują regularnie w systemie rozgrywek województwa opolskiego.
Drugą część uroczystości stanowiły szkolne biegi sztafetowe. Emocji było co niemiara.
Już biegnij, biegnij! Nie czekaj! Wielki finał biegów
Stańcie tutaj tylko trzy dziewczyny.
Z okazji 70-lecia powstania Ludowych Zespołów Sportowych Swornica Czarnowąsy. W wielkim finale startują zespół z Łubian i zespół z Bukowia.
Przedstawienie finalistek, proszę bardzo.
Natalia Grala, Wiktoria Bacajewska, Vanessa Czech, Nawrat Dawid, Jagosz Dominik,
Maksymilian Nalewaja.
Przedstawienie drugiego zespołu.
Szymon Wypart, Bartosz Mela, Wojciech Kisler, Jędrek Załoga, Zuzanna Załoga, Martyna Sumlac, Wiktoria Cybulska
I opiekun, pan trener
Arkadiusz Kacprzak.
Jaki czas był w biegu eliminacyjnym?
Minuta 37.
To był pierwszy czy drugi?
Drugi wynik, drugi wynik.
Życzymy zwycięstwa.
Nie dziękujemy, nie zapraszamy.
Poszły sztafety do wielkiego finału. Przypominam, Łubiany i Bukowie. Pierwsze zmiany dobiegają bardzo wyrównana. Łeb w łeb, jak w wyścigach konnych. Bukowie, Łubiany. Na razie minimalnie Bukowie. Trzecia zmiana, łeb w łeb. Jest różnica 2-3 metrów. Łubiany wyszli na prowadzenie minimalnie. Czwarta zmiana. Czwarta zmiana. Czwarta zmiana. Brawo! Piąta zmiana. Brawa dla najmniejszego zawodnika dzisiejszych sztafet. Ostatnia zmiana Łubiana. Łubiany Bukowie. Łubiany Bukowie. Łubiany, Łubiany. W wielkim finale Łubiany pokonały Bukowie.
A czas? Halo,
Raz, dwa, trzy! Łubiany!
To jest najlepszy?
Bukowie!
W okolicy podium do dekoracji swoich sztafet.
Pierwsze miejsce. Dzięki, kamera, pierwsze miejsce do kamery.
Pozostałe sztafety wszystkie otrzymają medale. Pierwsze cztery, przepraszam, te, które wymieniłem, otrzymają medale, natomiast pozostałe.
Dzięki.
Wszyscy uczestnicy biegów sztafetowych otrzymali medale, zaś najlepsze sztafety uhonorowano pucharami.
Łubiany! Brawa dla Łubian! Dziękujemy gościom za wręczenie pamiątkowych.
Medale pokażcie. O! Naszą tradycją jest uczestniczenie w tego typu imprezach. Staramy się uczestniczyć w jak największej liczbie imprez, ale uczestniczyć i przedtem się przygotowujemy do tego, tak? Także wielkie gratulacje dla tych dzieciaków. Wspaniale. To jest najlepszy? Łubniany! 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 Nawet nie jest najważniejsze to zwycięstwo, tylko uczestnictwo w zawodach i radość, która to niesie. Integracja grupy, spotykanie się z innymi, tak? To jest najważniejsze. Sukcesy przychodzą przy okazji, tak? Tak nie zważamy na to, żeby jeździć na zawody i wygrywać. Ważne jest to uczestnictwo i uśmiech i radość, którą daje sport.
Jubileuszowe olimpijskie biegi sztafetowe będą rozgrywane do 17 czerwca 2016 roku. Pierwsze odbyły się w gminie Dobrzeń Wielki, na terenie której leżą Czarnowąsy, zaś ostatnie odbędą się w Chełmnie, czyli umownym Rio de Janeiro, 17 czerwca 2016 roku, podczas otwarcia 15. Igrzysk Olimpijskich Sportowców Wiejskich Województwa Kujawsko-Pomorskiego.
Sportowcy wiejscy na start!